Witam serdecznie, Marcin Kurzyk, taniepolowanie.pl. Witamy na targach IWA w Norymberdze. Jesteśmy na naszym stanowisku, gdzie prezentujemy nowości marki Senopex. Jest to model S10, nazwa nowej linii produktów to REX. Model wyposażony w obiektyw 100 mm, w dalmierz laserowy oraz w matrycę o rozdzielczości 640. Same urządzenie, jak widzimy, jest dużo bardziej przyjazne od poprzednich modeli, dużo bardziej komfortowe do zamontowania na broni. Dzięki temu, że urządzenie jest długie, możemy obiektyw zamontować bardzo blisko lufy, przez co wysokość montażu jest dużo niższa. Najważniejszą cechą tego urządzenia jest to, że posiada dalmierz laserowy, który jest odpinany i zapinany. Jest tutaj port magnetyczny i 4 śruby, czyli możemy sobie kupić urządzenie bez dalmierza laserowego, a później dokupić tylko i wyłącznie sam moduł dalmierza laserowego, który możemy połączyć z każdym urządzeniem. Moduły występują w dwóch wersjach, wyższy i niższy. Dla modeli z obiektywem 50 moduł jest niższy, dla obiektywów 75 i 100 mm moduł LRF jest po prostu wyższy. Co jeszcze bardzo ciekawego w tym urządzeniu? Zmieniony system zasilania. W poprzednim modelu było 2 razy 18 650. Tutaj mamy jeden akumulator 21700, który umożliwia około 10 godzin ciągłej pracy urządzenia. Co ciekawe, akumulator oczywiście wymienny, ale jest zainstalowany tutaj w takiej kieszeni. Tą kieszeń możemy sobie usunąć z urządzenia, wykręcić akumulator bardzo szybko i włożyć nowy. Także mamy dwa sposoby zasilania. Możemy albo zasilić urządzenie i naładować przez port wbudowany USB-C, albo możemy szybciutko wymienić akumulator 21700, włożyć nowy i kolejne 10 godzin ciągłej pracy. Oczywiście jest też możliwość dokupienia kolejnej kieszeni i tylko i wyłącznie szybciutko możemy sobie taką kieszeń usunąć z urządzenia. Tak to wygląda. Jak widać, posiadając dwie kieszenie, wymiana akumulatora to tak naprawdę dosłownie sekunda. Wystarczy włożyć i wcisnąć. I mamy kolejne 10 godzin ciągłej pracy. System regulacji ostrości obrazu również jest przeprojektowany. Tutaj mamy takie gniazda, gdzie możemy wkręcić specjalny pałączek i regulować sobie ostrość obrazu jednym palcem. Takich gniazd na pierścieniu obiektywu mamy kilka, w związku z czym do komfortowego użytkowania możemy sobie z lewej strony lub z prawej strony pałączek wkręcić i jednym palcem zmieniać ostrość na obiektywie. Kolejną nową cechą urządzenia jest to, że możemy połączyć się bezpośrednio telefonem poprzez kabel USB-C i pobierać sobie pliki z urządzenia, takie jak filmy. Najważniejszą zmianą, jeżeli chodzi o filmy, zmiana formatu z AVI na MP4. Także tutaj w tej chwili bardzo dobra jakość obrazu, bardzo małe pliki, i od razu możemy sobie na telefonie te pliki obrabiać, wrzucać na media społecznościowe, publikować. Co dalej? Zmieniony system okularu. Teraz mamy bardziej komfortową, dłuższą gumę. Zmieniony system montażowy. Aktualny system montażowy to 6 śrub o wielkości M6, czyli umożliwia nam bardzo mocne połączenie. Urządzenie posiada tutaj szynę montażową z tymi śrubami. Jeżeli chcemy przesunąć sobie urządzenie bliżej oka lub dalej, wystarczy po prostu przesuwać się na tych śrubach. Posiadamy również już specjalne adaptery, którymi możemy sobie połączyć to z montażami łóżka. Cały system montażowy pozwala nam również na manualną kalibrację siatki celowniczej, tak zwane zerowanie, i możemy sobie przesunąć manualnie siatkę prawo, lewo, ewentualnie możemy wytworzyć skos i podnieść góra-dół, jeżeli ktoś posiada na przykład szyny Picatinny ze skosem MOA.